Pewnie wielu z Was słyszało o projekcie Husar, robot księżycowy. Kto słyszał? Ręka w górę. Ło, kurczę, to się będę powtarzać. Ale nie jestem dzisiaj tutaj po to, aby opowiedzieć o projekcie. Chciałbym Wam opowiedzieć o moich wspomnieniach związanych z Husarem i z tym, co się tam wydarzyło. Zanim najpierw o tym, chciałbym Wam się wytłumaczyć z pewnego nagłówka prasowego. Sknera minister nie chce dać pieniędzy studentom na start rakiety. Muszę wam powiedzieć, że bardzo trudno było osobiście przed panią minister nauki i szkolnictwa wyższego Barbarą Kudrycką wytłumaczyć całe to zamieszanie, które widzicie na ekranie. Jednak zanim o tym, dlaczego pojawił się taki nagłówek i dlaczego studenci w ogóle potrzebowali kasy na start rakiety, chciałbym wam przedstawić projekt ESMO. ESMO, czyli European Student Moon Orbiter. Jest to projekt realizowany przez Europejską Agencję Kosmiczną, jeden z wielu projektów edukacyjnych, który jest prowadzony dla studentów. Tam ponad 20 drużyn uniwersyteckich pracuje wspólnie nad zbudowaniem europejskiego orbitera Księżyca. Każda ekipa pracuje nad innym podsystemem rakiety. Pracują indywidualnie na swoich uczelniach oraz spotykają się regularnie na warsztatach realizowanych przez Europejską Agencję Kosmiczną w ich ośrodkach. Jest to wspaniałe miejsce, żeby się nauczyć, jak prowadzić projekty kosmiczne oraz zbudować faktycznie projekt kosmiczny. Z Polski w ESMO uczestniczyło 5 ekip, 3 z Politechniki Warszawskiej. Na swoim pierwszym roku studiów, na samym początku byłem członkiem projektu ESMO. Niestety spotkała nas bardzo zła wiadomość. Europejska Agencja Kosmiczna postawiła jeden warunek. Polska musi się również dorzucić do startu rakiety. Finansowanie wynosiło 135 tysięcy euro. Nie było w tym nic takiego trudnego i strasznego, tylko na zebranie tych pieniędzy i zapewnienie tej kwoty mieliśmy tylko 14 dni. W innym wypadku ESA musiała zastąpić nasze drużyny innymi, ponieważ chcieli ruszyć dalej z całym projektem. Ja zostałem koordynatorem akcji medialnej. Robiłem to pierwszy raz w życiu. Zupełnie nie wiedziałem, jak się do tego zabrać. Jak zainteresować dziennikarzy, jak nawet z nimi rozmawiać, udzielić wywiadu, przygotować ofertę sponsorską czy materiały prasowe. Jednak razem z naszą całą drużyną, ze studentami, którzy uczestniczyli w tym projekcie, postanowiliśmy powalczyć. Po pierwszym tygodniu akcji marketingowej zaczęliśmy się przebijać do pierwszych stron gazet. Zaczęliśmy być zauważalni i nasz problem pojawił się w wielu miejscach. Z anonimowej grupy studentów realizującej jakiś projekt staliśmy się młodymi naukowcami, którzy realizowali nowoczesny międzynarodowy projekt inżynierii kosmicznej i pracowali dla Europejskiej Agencji Kosmicznej. Dzięki temu mieliśmy bardzo duże wsparcie społeczeństwa, wsparcie ludzi nauki i wiedzieliśmy, że jakby jedyną jednostką, która może zapewnić finansowanie, może dorzucić się do startu rakiety, są jednostki rządowe. Dlatego postaraliśmy się zainteresować Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego naszym problemem.
Na całe szczęście chwytliwe nagłówki prasowe, które widzieliście wcześniej, szczególnie te niepoprawne polityczne, bardzo łatwo otwierają te drzwi. Udało nam się spotkać z panią minister nauki i szkolnictwa wyższego i pokazać, że młodzi naukowcy w Polsce również realizują nieprzeciętne projekty. Udało nam się zebrać finansowanie, zdobyć ten właśnie dokument, który wszyscy widzicie, który jest potwierdzeniem dla Europejskiej Agencji Kosmicznej. To, że nadal polscy studenci uczestniczą w tym projekcie w 14 dni. To nie było proste, wymagało bardzo dużo wysiłku, bardzo dużo walki, ale się udało. I wtedy właśnie nauczyłem się, że jeden człowiek czy bardzo mała grupa ludzi, nawet niedoświadczonych, jest w stanie zrealizować bardzo wiele. O zawodach NASA Lunarbotics Mining Competition dowiedzieliśmy się na początku 2012 roku. Są to pięciodniowe zawody organizowane w Kennedy Space Center na Florydzie. Tam 50 drużyn z całego świata realizuje w kategorii kopania regolitu księżycowego. Regolit księżycowy jest to grunt, którym pokryty jest księżyc, asteroidy. NASA bardzo jest zainteresowana wydobywaniem tego gruntu księżycowego w kontekście ich przyszłych misji, które mają w planach. Jak wiemy, nic lepiej niż zdrowe współzawodnictwo, szczególnie młodych, kreatywnych osób, nie wpływa pozytywnie na powstawanie innowacyjnych rozwiązań. Dlatego studenci z całego świata są zapraszani do konkursu. Podczas 5 dni na miejscu pokazują swoje konstrukcje, rywalizują między sobą i tak się rozwijają oraz pokazują swoje nowe innowacyjne rozwiązania. Jako że w Studenckim Kole Astronautycznym, który realizował te wszystkie projekty, realizuje nadal, bardzo lubimy szalone wyzwania, zdecydowaliśmy się wziąć udział w zawodach w edycji w 2013 roku. Tak powstała ekipa robota Husar, robota księżycowego. Oczywiście praca nad tym robotem trwała tak samo jak praca nad każdym innym studenckim projektem z dziedziny inżynierii kosmicznej. Nic się nie zgadzało, nic się nie dodawało. Zmienialiśmy projekt, zmienialiśmy prototyp, budżet nigdy nie był dopięty, zawsze było za mało pieniędzy, terminy wykonania, obsuwy, nasze nastroje pikowały w dół, potem się podnosiły po jakimś sukcesie. Taki studencki standard. Jednak wiedzieliśmy, co chcemy osiągnąć w tym projekcie i że chcemy wystartować w zawodach NASA Lunarbotics Mining Competition. Oczywiście z powodu tych wszystkich zmian na wyjazd zamiast okularów przeciwsłonecznych i czapeczki, ponieważ projekt się zmieniał i zmieniliśmy układ napędu na 2 tygodnie przed zawodami, musiałem zabrać szlifierkę kątową i kawał aluminiowej blachy ze sobą, no bo trzeba było ostatnie poprawki wykonać na miejscu, których nie zdążyliśmy zrobić przed wylotem. Kiedy siedziałem na lotnisku Heathrow w Londynie, lecieliśmy już do Stanów, byłem bardzo niespokojny. Tyle rzeczy się zmieniało w trakcie, tyle rzeczy szło nie tak. Nawet parada studentów, jak jechaliśmy na lotnisko Okęcie z okazji juwenaliów, zablokowała przejazd naszego autobusu i musieliśmy korzystać z komunikacji zastępczej, że byłem bardzo zdenerwowany. Czy nasze miejsca w hotelach są dobrze zabukowane, czy nie ma błędów w naszych biletach, czy samochody będą czekać na nas na miejscu.
Dlatego ekipa, widząc moje zdenerwowanie, powiedziała: Adam, czym ty się przejmujesz w ogóle? Przecież nic już nie możesz zmienić. Właśnie lecimy, czekamy na samolot, nie masz już na nic wpływu, wyluzuj się. Jednak ja wiedziałem, że zawsze coś może się schrzanić, nauczony wcześniejszymi doświadczeniami. Dlatego, kiedy rano 20 maja tego roku wchodziliśmy do Kennedy Space Center, w tle leciała podniosła muzyka, na naszych szyjach wisiały identyfikatory zawodów NASA Lunarbotics Mining Competition, czułem się odprężony. Czułem, że jestem w odpowiednim miejscu, z odpowiednią ekipą, mamy 5 dni przed nami, mimo tego, że szlifierka kątowa i wiertarki były w naszych plecakach gotowe do pracy i możemy zrobić bardzo dużo. Wszystko zależy od nas. Kiedy weszliśmy do namiotu konkursowego, gdzie znajdowały się wszystkie konstrukcje, wszystkie ekipy i był tam takie skromne miejsce do pracy i zobaczyłem dwie paczki, dwie kurierskie paczki, które wysłaliśmy, upadłem na kolana. Każdy element organizacyjnej układanki, za którą odpowiadałem jako koordynator projektu, się spełnił. Wszystko było na swoim miejscu. Poza jedną drobną rzeczą. Jedna z paczek była z zespołu z Indii. Nie będę oszukiwał, nie pamiętam, jakie były moje pierwsze myśli, moje pierwsze wrażenia w tym momencie. Czy było takie przekonanie, nasz robot musi gdzieś tam być. Gdzieś w innym miejscu, w innym boksie. Jednak bardzo szybko się okazało, że go nie ma. Zostaliśmy bez głównej paczki, zawierającej większą część naszego robota, nad zbudowaniem którego poświęciliśmy ponad rok czasu. Obowiązkowo przed wjazdem na zawody zobaczyłem kultowy film Apollo 13 i głęboko w pamięci zapadła mi sentencja dyrektora misji, Gene'a Kranza, który powiedział: Failure is not an option. Stojąc tam, w Kennedy Space Center, w miejscu startu wszystkich misji Apollo 13, widziałem, że failure is not an option. Mam 5 dni, wspaniałą ekipę, która jest... Mam 5 dni, wspaniałą ekipę, która jest, uwierzcie, równie zakręcona jak ja. Naszym celem był start w zawodach NASA Lunarbotics Mining Competition. Dzięki uprzejmości sędziów, jakby datą naszego startu był piątek, godzina 14. Mamy jeszcze 5 dni, nic nie jest stracone. Przecież wszystko możemy zbudować od nowa. Jesteśmy na miejscu, jesteśmy w NASA, wszystko jest możliwe, American Dream. Jednak wiara w siebie i przekonanie o swoich zdolnościach, a realia to zupełnie coś innego. Zbudowanie robota księżycowego w 5 dni to nie jest łatwa rzecz. To jest bardzo trudna rzecz, ponieważ każdy zespół poświęcił na to ponad rok czasu. Nie poświęcił rok czasu dlatego, że pracował wolno, tylko dlatego, że to jest bardzo trudne zadanie. Nasz robot składał się z 4 podstawowych części. Platformy jezdnej, systemu kopiącego, całego systemu sterowania, ogólnie pojętej elektroniki oraz oprogramowania, która tym wszystkim sterowała. Na miejsce dotarł tylko system kopiący, który i tak trzeba było zmodyfikować. Czyli tak de facto musieliśmy zbudować całą konstrukcję od nowa. A mieliśmy tylko 5 dni.
Na domiar złego, trzeciego dnia musieliśmy odbyć communication check. Był to test sędziów, który musieliśmy pokazać, że prawidłowo komunikujemy się z robotem oraz że działają wszystkie nasze systemy zabezpieczeń. Bez naszych części, które zostały w zagubionej paczce, to było bardzo, bardzo trudne zadanie. Naprawdę ostatnie prace kończyliśmy na sekundy przy stoliku sędziowskim. Wynik pozytywny. Możemy nadal brać udział w zawodach. Oczywiście 8 godzin dziennie spędzone w Kennedy Space Center to nie było wystarczająco dużo. Musieliśmy spakować wszystko, co mieliśmy, cały ten robotyczny złom, którym dysponowaliśmy i jechać do hotelu. Pracowaliśmy naprawdę 24 godziny na dobę na zmianę. Kiedy mechanicy skończyli swoją część pracy, wchodzili elektronicy, no ja pracowałem praktycznie non-stop. Na szczęście naszym sąsiadom nie przeszkadzał odgłos szlifierki kątowej ani wiertarki, kiedy pracowaliśmy do rana, a obsługa hotelowa była bardzo wyrozumiała i rozumiała to, że można budować robota księżycowego w hotelu. Kiedy na 2 godziny, czyli o 12 w piątek, przed startem na zawodach i oficjalnym testem sędziowskim, spaliła nam się cała elektronika. Pożar. Zapytałem tylko mojego szefa elektroników Piotrka, czego potrzebuje, jakich części. Sklep był 10 mil dalej, to nie tak daleko. Mając Jeepa Grand Cherokee, który był wcześniej na monitorze, można to zrobić dosyć szybko. Pognałem po te części, przynajmniej się dowiedziałem, jak wygląda kontrola drogowa w Stanach Zjednoczonych, ale test sędziowski przeszliśmy i mogliśmy wystartować w zawodach NASA Lunarbotics Mining Competition. Przez 5 dni naszym jedynym marzeniem było to, aby wystartować w tych zawodach i postawić naszą konstrukcję na regolicie księżycowym. Nie było żadnego innego celu. Niedawno uświadomiłem sobie, że nigdy nie zadałem sobie pytania, dlaczego. Takie prozaiczne pytanie. Dlaczego udało nam się postawić mimo wszystkich przeciwności losu, mimo trudności, mimo tego, że nie mieliśmy naszej konstrukcji, dlaczego udało nam się postawić husara na regolicie księżycowym? Uważam, że na to wpływ miały dwa czynniki. Przede wszystkim jasny cel. Nasz cel się nie zmienił przez rok czasu, nawet gdy nie było paczki. Chcieliśmy postawić tam konstrukcję. I to pomogło nam wytyczyć drogę, którą musieliśmy podążać przez te 5 dni, podjąć odpowiednie decyzje i również poświęcić się odpowiednio dla pracy podczas tego czasu. Drugim ważnym aspektem było odrzucenie logiki. No nie oszukujmy się, nie da się zbudować robota księżycowego w 5 dni, to jest niewykonalne. Jednak kiedy odrzucimy logiczne myślenie, przestaniemy analizować każdej decyzji i zaczniemy pracować i zaangażujemy się sercem, wtedy wszystko jest możliwe i nie mamy dla nas ograniczeń.
Kiedy po zakończeniu zawodów pojechaliśmy na plażę, odprężyć się w piątek w nocy, wbiegaliśmy do wody, wskakiwaliśmy, krzyczeliśmy, pokonaliśmy wszystkich, jesteśmy zwycięzcami, zrobiliśmy to, udało się, jesteśmy najlepsi. Nie było ważne to, że dostaliśmy tylko jedną nagrodę. W dodatku w kategorii stworzonej przez sędziów specjalnie dla nas, specjalnie z okazji tego, że zgubiliśmy paczkę. Można powiedzieć nagrody pocieszenia, ponieważ te zwycięstwo smakowało tak samo dobrze, jak zajęcie pierwszego miejsca i te uczucie nigdy w życiu w nas, w startujących zawodach, się nie zmieni. Kiedy odbierałem gratulacje z rąk dyrektora Kennedy Space Center, pana Cabany, wiedziałem, że hasło Failure is not an option dodało nam sił i pozwoliło uwierzyć w nasze możliwości. Dzięki temu spotkała nas nagroda największa. Doświadczyliśmy, że nie ma rzeczy niemożliwych. Dziękuję bardzo.